Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Dodge'a Chargera R T z filmu Szybcy i Wściekli z kolekcji De Agostini. O, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera sto szósty numer kolekcji, a potem złożymy sobie zbiornik paliwa i osadzimy karoserię na podwoziu. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer sto sześć zawiera wyścigowy zbiornik paliwa, część dolna, plastikowa. Wyścigowy zbiornik paliwa, część górna, plastikowa. Korek wyścigowego zbiornika paliwa, plastikowy. Przewody paliwowe, dwie sztuki, gumowe. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć zestawów śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie wszystkie części ze zbiornikiem paliwa. I tak, pierwsze co robimy, to korek wlewu paliwa. Tutaj mamy otwór w pośrodku, tutaj mamy sworzeń. Wkładamy, powinno być widać z drugiej strony. O. W którą stronę? Obojętne. Generalnie zbyt dobrze to się nie trzyma. Nie powinno być. Dobra, dalej. Łączymy teraz górną część z dolną. Nieważne, w którą stronę to zrobicie. A nie, jest ważne, ok, już widzę. Przepraszam. Tutaj jest taki dzyndzelek wystający. Tutaj mamy otwór, więc dopasowujemy cyk z tym otworem. O, i to jest właściwa strona. Mhm. I teraz za pomocą dwóch śrub A P łączymy ze sobą te dwa elementy. Ok, mamy zbiornik paliwa zrobiony. Następnie w drugim kroku bierzemy sobie podłogę i na tej podłodze umieszczamy nasz zbiornik paliwa tym napisem, logiem bliżej do tego drążka zamocowania koła zapasowego. Ok, siedzi. I zanim go przykręcimy, przykręcamy go w ogóle? Ok, nie jest to pokazane na obrazku, o dziwo, ale tutaj montujemy sobie to dwiema śrubami A P. Zbiornik paliwa do podłogi bagażnika. Ok, i teraz jak już to mamy zrobione, to teraz bierzemy sobie przewody paliwowe, one są tej samej długości i jeden chcemy, tutaj zobaczcie, z, z bliska bardziej, tutaj jest jeden sworzeń, drugi, tu jest trzeci i tutaj jest czwarty. Więc właśnie sobie tutaj po końcóweczce wtykamy na swoje miejsca. Cyk.
Ok, załatwione. No i teraz musimy troszeczkę oddalić, tylko troszeczkę. Bierzemy sobie szmatkę. Tada. Bierzemy sobie nadwozie. Tada. I teraz tą podłogę bagażnika musimy tutaj przymocować. Uwaga, bardzo ważna rzecz, zanim przystąpicie do montażu podłogi, to upewnijcie się, że tutaj jest kabelek od świateł i kiedy położycie podłogę, to ten kabelek będzie z nad niej tutaj wystawał, ok? Bo inaczej będziecie musieli, tak jak ja, znowu rozkręcić całą podłogę, znaczy ten bagaż, podłogę bagażnika i tracić czas. I jak to wygląda? Będziemy ją mocowali sześcioma śrubami. Tak, L P. Sześć śrub. Ok. Przykładamy w taki sposób. Zobaczcie, tutaj mamy takie dwa elementy, więc na tym już sobie kładziemy tą część podłogi. O, i tu już wszystko w zasadzie nam elegancko wskoczyło. Mhm. I teraz te, te sześć śrub L P bierzemy i będziemy je wkręcać w boczny styk, czyli tak, tutaj raz, dwa, trzy, o, trzy, cztery, pięć, sześć. Z tego co widzę, to tak, dokładnie. No to zacznijmy sobie na razie luźno, żeby złapać. Dobra, teraz dokręćmy je. Nie za mocno, bo to jednak wkręcamy się w plastik, więc można łatwo przekręcić. Zrobione. Ok, czyli tak, tu już jesteśmy gotowi. E, teraz, jak już przykręciliśmy te L P, to teraz bierzemy sobie śrubki A M i przymocowujemy, będziemy się wkręcali, to powinno być tutaj, w te miejsca, tak, bo tu jest metalowa część, czyli tu, tu, tu i tu. Śruby A M, że wkręcamy się w metal, no to pomożemy sobie olejem w, na samym czubeczku i lecimy. Ok, mamy zamocowane. No i teraz przechodzimy do kolejnej części, najważniejszej chyba do tej pory, że tak powiem, można powiedzieć historycznej dla tego kanału. Dlatego specjalna okazja, więc będzie też specjalny kadr.
A few moments later.
O, dobra, kadr zmieniony, mam nadzieję, że wyjdzie to jako tako. Minusem tego kadru jest to, że nie za bardzo mam podgląd na to, czy dobrze Wam pokazuję, czy nie. Ale no to jest naprawdę wyjątkowa chwila dla mnie, bo właśnie teraz będziemy układać nadwozie na podwoziu. No dobra, zmierzmy się z tym, bo już tutaj wyciągnąłem kabelek. Zdarzają się błędy, zawsze. Bierzemy podwozie. I teraz tak, tu mamy już przygotowany kabel. Będziemy się zaraz podłączać do tylnych świateł. A jeśli chodzi o przednie światła, kable od przednich świateł, żeby one właśnie nam się tam nie plątały między kołami, to wkładamy, zobaczcie, tutaj może zobaczycie, może mi się uda przybliżyć jakoś skutecznie. Tu jest taki rowek i to z tamtej strony właśnie kabelek wkładamy sobie o, w ten rowek i w ten sposób kabel nie będzie szedł za kołem. No, więc tutaj, jak zwykle źle doczytałem, musiałem najpierw popełnić błąd, żeby to zrozumieć. Dobra, więc teraz będziemy podłączać tylne światła. Może sobie zostawię jednak otwartą tą instrukcję. Podłączamy tylne światła. Czy ja sobie poradzę z tym? <laughs> Spróbuję. Szmatka jest. Może go wezmę tak na boku, żebyście też wy widzieli. No i tak damy radę, tylko przesunąć trochę bliżej. I pytanie, czy ja go teraz będę w stanie połączyć sam, mając jed- jedną parę rąk. Nie przewraca się. Super. Bardzo się cieszę, że się nie przewraca. Jednakowoż chciałbym go troszkę bliżej. O, bo kabelek mi tutaj nie dosięga. O. I teraz. Tak? Czy nie tak? Czy to jest odwrotnie? Chyba tak. Nie tak. <laughs> W ten sposób. O, cyk. Ok, jest połączone. To teraz bierzemy. Dobra, ważne jest to, żeby wsuwać karoserię od tyłu do przodu, bo jak zrobicie to od góry, to wtedy błotniki nadkola będą haczyć o części wnętrza, we wnętrzu. Dlatego trzeba go od tyłu przesuwać do przodu. Tu wskoczyło, tu chyba też, tak, siedzi, tu też chyba siedzi. Dobra, odwracamy go. No i zaraz się okaże, jak nam poszło dopasowywanie. Następny krok, jak już go odwróciliśmy, czyli w szóstym kroku, ostrożnie odwróć model i teraz przykręcamy dziesięć śrub A M w progach, więc dziesięć śrub A M. Mniej więcej to jest tyle. Gdzie mamy, gdzie mamy te otwory? To już pokazuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I to samo z drugiej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mam nadzieję, że w montażu mi się uda Wam przybliżyć, żeby to lepiej było widać. O, będzie trzeba ściskać karoserię. No, nie będzie łatwe skręcanie teraz. Dobra, z tej strony się udało tak, że te otwory faktycznie są na przestrzał.
Wysmarowałem olejem dookoła, do środka pewnie prawie nic nie wleciało. Ok, i teraz z drugiej strony będzie trzeba troszeczkę przybliżyć, bo jednak coś się, coś nie coś się rozjechało. No niestety takich rzeczy się w żaden sposób nie uniknie. To nie jest fabryka komputerowa zautomatyzowana, że wszystko jest dokładnie wyliczone. Też jest kwestia tego, że model był składany dwa i pół roku, więc mógł się gdzieś tam, gdzieniegdzie, e, zniekształcić po prostu. Ale już złapany jedną śrubką już jest troszkę łatwiej. <clears throat> Ale idealnie mi się wysypały śrubki. Idealnie dziesięć. Pięknie, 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 pięknie. I teraz jeszcze trzeba dokręcić wszystkie. Oj, tą chyba przekręciłem. Tu jest ok. Tu jest ok. Tu jest ok. No, a ta jest niestety chyba przekręcona. Niby się odkręca. Albo, jeszcze moment, zamiast się wkręcić, to ja może, dobra, zmieniłem śrubkę na drugą, chociaż to chyba i tak nic nie da. Na pewno mamy jakieś w zapasie, więc... No tak, no niestety, tu jest gwint przekręcony. Na szczęście to jest jedna z dziesięciu przekręcona. Dobrze, kontynuujemy montaż. I teraz w tylnej części tutaj mm, wkręcamy się czterema śrubami A M i dwiema śrubami C P. Więc zaczniemy sobie od śrub A M. No tym razem się nie wysypało tyle co trzeba, trochę za dużo. I teraz te śruby A M musimy wkręcić w czterech miejscach. To będzie tu, tu, tutaj i tutaj. Dobra, wszystkie są na swoim miejscu z A M, więc dokręcam teraz, żebym znowu jakiś nie przekręcił. Mam nadzieję, że jest wszystko ok. Eee, dwie śruby C P. Te dwie śruby C P wkręcamy bardzo głęboko, więc trzeba wymienić śrubokręt na inny. Ten będzie w sam raz. I te dwie śruby C P musimy wkręcić tutaj I tutaj. Nie będzie łatwo, bo widzę, że otwory nie do końca, nie, nie do końca trafiają na siebie, ale spróbujmy. Idzie. Dobra, elegancko. To są C P, więc uważajcie, żeby nie przekręcić. Druga też złapała. Dokręcona. Super. Teraz um, łapiemy za spoilery, jak to nazwali. Myślę, że to się troszeczkę inaczej nazywa niż spoiler. Więc tak, te spoilery wkładamy tutaj w tym miejscu. To powinno być teoretycznie trochę wyżej. Zobaczymy jak tu. A nie, dobra, w ten sposób nie wkładamy. Czyli tak, tutaj mamy taki płaski sworzeń, tutaj jest płaski otwór, więc tym płaskim otworem wciskamy śmiało, mocno. Mhm. Drugi tak samo, już sobie od razu, tak, od razu w tym samym kroku. O, poczekajcie, żebym tu nie popsuł teraz na samym końcu. Nie chcę wyjść. Lakier uszkodzę. O, dobra. Staramy się to wsadzić maksymalnie jak najwyżej. O. Maksymalnie jak najwyżej. Tutaj też maksymalnie jak najwyżej. Dobra, i teraz za pomocą śrub D M dwóch, dwie śruby D M, więc oczywiście skoro mamy takie rozwiązanie, to muszą być śrubki z kołnierzami. I mocujemy te nasze spoilery do zderzaka. Elegancko. I jeszcze drugi. Super, siedzi. Co dalej? Ok, przechodzimy teraz do przedniej części samochodu. Do przedniej części samochodu. Odwracamy. I teraz, żeby móc przykręcić, niestety musimy pozbyć się kół. Więc odkręcamy koła. Na szczęście ja sobie je tak bardzo leciutko kręciłem, bo wiedziałem, że jeszcze demontaż będzie tego wszystkiego. Kółeczko, cyk. I drugie tak samo. O, z podkładeczką. Kółko na bok, tak jest. I teraz za pomocą, w dziewiątym kroku, tak, za pomocą dwóch śrub A M, A M wkręcamy się, żebym teraz dobrze spojrzał, tutaj, tu i tu. Może pokażę Wam z ręki. O, tutaj mamy jeden otwór, tu jest drugi. I gdybym nie zasłaniał światła, by było świetnie. O, tu jest trzeci i tam gdzieś jest czwarty. Oczywiście jedno jest w jednym kroku, drugie jest w drugim kroku, więc co robimy? Śrubka A M. Z tego co widzę, to są dosyć oddalone od siebie, ale dobra, przyciągniemy. Właśnie po to to wszystko robimy. Dobra. Teraz druga strona, czyli dziesiąty krok.
I już. Zamocowane. Tak jest. Z powrotem to już nie jest, generalnie w, w instrukcji jest tak, żeby zostawić go przez przednich, bez przednich kół, ale my sobie go postawimy na kołach. Mimo wszystko. Też sobie to tak wkręcę tak, żeby, o, żeby było. Ok. Uff. I teraz go odwracamy. To jest bardzo ciężkie auto. To jest bardzo ciężkie auto. Niesamowite. Niesamowita chwila dla mnie. Myślę, że dla Was po części, po części też. O, jeszcze te elementy, cyk, na miejsce. O, to jeszcze nie jest koniec, ale jesteśmy już bardzo, ale to bardzo blisko końca. O, to wszystko. Tak właśnie się prezentuje nasz model z osadzoną karoserią na podwoziu i ze zbiornikiem paliwa. Tak, nie wiem, czy ktokolwiek tutaj się przejmuje tym zbiornikiem paliwa, bo to było największe wydarzenie e, chyba całej tej kolek- kolekcji. Znaczy jest. Samochód stoi na kołach, ma drzwi, ma dach, cała buda jest na tym wszystkim, więc tak naprawdę samochód już mógłby jeździć, tylko jeszcze nie potrafi świecić. <laughs> Ale jest to mm, moment, który nam pokazuje, jak blisko jesteśmy już do końca. Co do całego efektu będę się wypowiadać już na koniec, czyli za cztery odcinki. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. Zapraszam też na moją grupę na Facebooku. Link macie w opisie. O, w następnym odcinku złożymy sobie przednią maskę. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!